W dobie oceny całego genomu nadal czynniki cytogenetyczne mają bardzo ważne znaczenie rokownicze. Jest to ważna cecha, którą oceniamy przy rozpoznaniu choroby i przy każdym nawrocie, szczególnie te aberracje, które potrafią nawracać, czyli aberracje wtórne, takie jak delecja siedemnaście P, amplifikacja jeden Q. Znaczenie rokownicze niestety wiąże się z gorszym przebiegiem choroby, ale też implikuje pewne poczynania terapeutyczne. I tak, dla pacjentów kwalifikujących się do przeszczepienia optymalne leczenie powinno polegać na transplantacji podwójnej, tandemowej, natomiast dobór terapii powinien być optymalny, powinny to być najbardziej skuteczne schematy terapeutyczne. W grupie pacjentów niekwalifikujących się do przeszczepienia leczenie indukujące zaczynamy od terapii trójlekowej schematem V R D, bortezomib, lenalidomid, deksametazon. W nawrocie, i tutaj trzeba powiedzieć, że liczymy na duże zmiany w, w programie lekowym, pacjent będzie mógł otrzymać leczenie iksazomib, lenalidomid, deksametazon. Jest to jedyne leczenie, które niweluje negatywne czynniki rokownicze, takie jak delecja siedemnaście P, translokacja cztery czternaście, translokacja czternaście szesnaście. Pewne zmiany wprowadza druga aktualizacja międzynarodowego czynnika rokowniczego R dwa I S S, gdzie zamiast translokacji czternaście szesnaście wprowadzono amplifikację jeden Q. Także wydaje nam się, że poza tymi trzema zmianami, które definiują możliwość leczenia w obecnym programie lekowym, zalecenia genetyczne rozszerzą się do określania amplifikacji jeden Q. Także cztery zmiany powinny być oceniane. Dalsze terapie będą możliwe również po wprowadzeniu zmian w programie lekowym. Wydaje się, że program elotuzumab, pomalidomid, deksametazon jest programem, który w grupie pacjentów wysokiego ryzyka wykazuje dużą skuteczność. Natomiast tak unikalne wyniki, jakie są raportowane dla iksazomibu w połączeniu z lenalidomidem, deksametazonem, nie są raportowane dla żadnego z nowych schematów terapeutycznych. Podkreślę jeszcze raz, to jest jedyny schemat, który niweluje negatywne czynniki rokowania, takie jak translokacja cztery czternaście, delecja siedemnaście P, translokacja czternaście szesnaście, natomiast pozostałe mają większą skuteczność w porównaniu ze schematami dwulekowymi. Na koniec pragnę podkreślić, że mamy możliwość rozliczania badań cytogenetycznych w Polsce. Te produkty rozliczeniowe spokojnie pozwalają na ocenę czterech zmian cytogenetycznych w badaniu FISH i te badania powinny być wykonywane u każdego pacjenta przy rozpoznaniu. Natomiast przy nawrocie przede wszystkim zwracamy uwagę na wtórne aberracje cytogenetyczne, takie jak delecja siedemnaście P i amplifikacja jeden Q.